Wiesz, jak to jest. Czytasz kolejną książkę, oglądasz kolejny filmik, zapisujesz kolejne notatki, ale wciąż nie czujesz się gotowy, by zacząć. Więc zdradzę Ci tajemnicę. Żadna ilość informacji nie da Ci poczucia gotowości, które wymagasz od siebie, aby zacząć. Głównie dlatego, że głęboka zmiana nie zachodzi na poziomie robienia. Ja nazywam się Michał Brejnak i pomagam ambitnym i zestresowanym osobom odzyskać spokój i równowagę w swoim życiu. W tym filmie opowiem Ci, skąd bierze się poczucie, jakby ciągle Ci coś blokowało przed zrobieniem kroku ku nowemu. Niektórzy ludzie są przeświadczeni, że jesteśmy sumą nawyków i wystarczy zacząć robić te same rzeczy, które robi osoba, która ma to, co my chcemy mieć. Gdyby jednak tak było, to po przeczytaniu Atomowych Nawyków wszyscy bylibyśmy mistrzami świata. Tu też mieszka cała filozofia fake it till you make it. I niestety dla paru osób to zadziałało. Jednak zazwyczaj ta strategia opiera się na sile woli, która jest dosyć skończonym zasobem. Więc wystarczy chwila słabości, niewyspanie czy gorszy dzień i mamy nawrót starego schematu. Taki mentalny efekt jojo. Aby to zmienić, najłatwiej jest spojrzeć na to przez pryzmat modelu być, robić, mieć. To, kim jesteśmy, definiuje granice i możliwości tego, co wierzymy, że możemy zrobić. A to, co robimy, determinuje to, co pozwalamy sobie mieć. Jeśli brzmi skomplikowanie, to spójrzmy na to w praktyce. Powiedzmy, że ktoś, kogo uznajesz za autorytet, mówi ci, że jesteś niemądry albo głupi. Jeśli weźmiesz to do siebie i bezwarunkowo w to uwierzysz, to może to wpłynąć na ciebie na dwa sposoby. Po pierwsze, możesz przestać próbować robić rzeczy, które uznajesz za zarezerwowane dla osób według ciebie mądrych. Na przykład jestem za głupi do nauki języków obcych. Wtedy też możesz próbować różnych sposobów, nauczycieli albo innych modalności, ale zawsze będzie ci towarzyszyć poczucie, że coś cię powstrzymuje. Taki trochę konflikt wewnętrzny. Z drugiej strony możesz być osobą, która całe swoje życie będzie próbowała udowodnić to, że nie jest głupia. Jednak każde, nawet spektakularne osiągnięcie nie będzie przez ciebie doceniane. Będzie wręcz bagatelizowane i uznasz je najczęściej za po prostu szczęście albo farta. Tutaj często pojawia się perfekcjonizm lub tak zwany syndrom oszusta. Okej, ale co w takim razie można z tym zrobić? No, to nie jest kwestia magii czy afirmacji przed lustrem. To proces, który wymaga trzech rzeczy. Po pierwsze, odklejenia swojego poczucia tożsamości od opinii i nawykowych myśli o nas samych. Pomaga w tym świadomość, że jesteśmy czymś więcej niż myślami na nasz temat i mamy więcej wyboru, niż nam się wydaje. Po drugie, istotna jest świadoma decyzja o zmianie, która buduje naszą sprawczość i daje odwagę do zapytania siebie, jak to jest być osobą, którą chcemy się stać. Po trzecie, spokojna determinacja. Nie chodzi tutaj o perfekcję i hura optymizm, ale o konsekwencje. Jesteśmy w ciągłym procesie stawania się tym, kim jesteśmy. Tylko tym razem w końcu robimy to intencjonalnie w kierunku, który sami wybieramy, a nie który nam się po prostu przydarza. Daj mi znać w komentarzu, jaką osobą ty chcesz się stać. Jeśli ten film Ci pomógł, to go polub i zasubskrybuj mój kanał, żeby nie przegapić kolejnych treści, które pomogą Ci zbudować życie, którego pragniesz. A jeśli potrzebujesz w tym pomocy, w opisie tego filmu znajdziesz link do bezpłatnej konsultacji ze mną. Do zobaczenia.